12 września uchwalono ustawę, która wprowadza szereg zmian w zakresie świadczeń rodzinnych, zdrowotnych i socjalnych dla cudzoziemców oraz reguluje warunki pomocy dla obywateli Ukrainy. To jest oczywiście odpowiedź, o tym mówiłem, na wcześniejsze weto prezydenta do poprzedniej wersji ustawy. I teraz przechodząc na grunt świadczeń zdrowotnych i obywateli Ukrainy. Obywatele Ukrainy, którzy legalnie przebywają w Polsce, nadal będą mogli korzystać z publicznej opieki zdrowotnej, ale z pewnymi wyjątkami. Wyłączone zostały m.in. leczenie uzdrowiskowe, niektóre programy zdrowotne, leczenie stomatologiczne, programy lekowe czy przeszczepy. Są oczywiście wyjątki dla dzieci i młodzieży do 18 roku życia, które zachowają pełny dostęp do świadczeń, i także osoby poszkodowane działaniami wojennymi, które do Polski trafiły na leczenie. Inny temat to jest temat 800+ i od 1 czerwca 2026 roku świadczenie wychowawcze 800+ dla dzieci cudzoziemców z państw trzecich będzie uzależnione od aktywności zawodowej rodzica oraz uczęszczania dziecka do polskiej szkoły.